A to pokażemy malowanie ściany, należy ściany malować, bo to kurde niedużo ludzi wie, jak to pędzel musi chodzić, kurde, a nie tam kurde jakieś wałeczki, nie wałeczki, jak to ludzie kurde robią, tylko kurde pędzelek o. I malujemy ściankę, to teraz wyjedziemy. Widzi pan, jak to ładnie wychodzi?
No, marzenie.
Jak się rozprowadza wszystko?
Marzenie.
Boss wyszedł, boss. Ale nie wiem, czy to kurde jak to jest.
No, porządnie.
To na szaro malujemy.
Na szaro, tak.
Pan. A, lecą metry, nie?
No a co?
Lecą metry. Czekaj, to oddalę troszkę, bo to jest nieczyste. I tak dalej, i tak dalej, i jest good.